Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Słuchajcie, ja teraz chciałbym Wam opowiedzieć coś o topinamburze. Z uwagi na to, że jest święto topinamburu, więc wartałoby coś o tym topinamburze powiedzieć. Więc zacznę tak. Topinambur do nas trafił z Ameryki Północnej. Tam Indianie jedli, żywili się nim. Do Europy trafił w szesnastym wieku, natomiast nazwę swoją nikt nie wie dlaczego zawdzięcza plemieniu Indian brazylijskich topinambu. Nikt nie wie do tej pory, bo, bo przecież topinambur tam w tej e, dżungli amazońskiej nie rośnie w ogóle, a na, nazywa się od tego plemienia. Jakoś to tak wyszło, prawdopodobnie było to w ten sposób, że na dwór przy, przy, e, płynęli z Ameryki Południowej Indianie z tego plemienia i skojarzono to z e, właśnie naszym topinamburem. Po polsku nazywa się słonecznik bulwiasty. Słonecznik bulwiasty jest podobny do słonecznika, ma trochę mniejsze kwiatki, no i rośnie, rośnie bardzo wysoki. Jest to roślina, która osiąga minimum trzy metry, a przy dogodnych warunkach nawet i ponad cztery metry. Słuchajcie, jadalne są bulwy topinamburu, jak i również część naziemna, te takie wysokie. Oczywiście liście, które, ja powiem dlaczego to tak ważne jest ten topinambur, liście również możemy jadać do sałatek, możemy wyciskać z nich soki, popijać sobie dla zdrowotności. Natomiast ta część naziemna jest doskonałą paszą dla zwierząt. Właśnie topinambur, pięknie kwitnący, u nas w Kotlinie Kłodzkiej już nie kwitnie, przekwitł z uwagi na to, że były przymrozki. I w momencie, kiedy on przekwita, właściwie nadaje się już do spożycia. Wcześniej te bulwy są zbyt małe. Mało tego, Przechodzę do sedna, więc inuliny. Wielocukru, czy cukru złożonego, jak tam sobie kto nazwie, który zawiera właśnie ta roślina, zawiera tej inuliny najwięcej z wszystkich rosnących w naszej strefie klimatycznej roślin. Bardzo dużo jest w skorzonery, w skorzonerze, jak również na przykład w cebuli, ale najwięcej, bo około dwadzieścia osiem procent jest właśnie w topinamburze. I ta inulina jest wszędzie, i w bulwach, i w tych listkach. Te listki, jak już powiedziałem, można jeść. One się nadają do jedzenia, także się nie utrujecie. Jeżeli chodzi o inulinę zawartą i w topinamburze, jak i w innych warzywach, trzeba uważać, ponieważ inulina przechodzi przez układ trawienny i w zasadzie dopiero jest rozkładana w jelicie grubym, w którym to służy jako pożywienie dla bakterii metabolicznych. Dlatego to jest tak bardzo ważne. Cały układ, nawet niektórzy mówią, że to jest e, PESEL naszych bakterii. Właśnie tam w jelicie grubym, gdzie ta inulina dostaje się i jest pożywieniem dla bakterii. To jest bardzo ważne. Dodatkowo muszę powiedzieć, że wielocukier to znaczy, że w tej inulinie są inne cukry też. I jest ich cała masa i na przykład takim najważniejszym to jest fruktoza, która po przerobieniu staje się już cukrem, a fruktoza to jest cukier pojedynczy, prawda? I ona już wtedy służy nam do odżywiania komórek i całego naszego ciała. Topinambur możemy spożywać na wiele, wiele sposobów. Naprawdę myślę, że jest to roślina, którą można no prawie najbardziej wykorzystywana z wszystkich roślin, bo bulwy możemy gotować, jeść na surowo, smażyć, kisić. I zresztą na, na stanowisku naszym mamy kiszony topinambur zeszłoroczny. Jarek też posiada, bo obaj e, produkujemy dość dużo tego topinamburu, więc e, można spróbować, jak to smakuje. Smakuje jak ogórek kiszony, kisi się go dokładnie tak samo jak ogórek. Nie ma tutaj żadnych jakichś chwytów, myków. No jest jeden. Ogórek praktycznie po dwóch, trzech dniach, jak jest ciepło, już jest tak zwany małosolny i fajny do jedzenia. No a po dwóch tygodniach jest ukiszony idealnie i możemy go spożywać jako kiszony. Natomiast topinambur musi w ciepłym miejscu minimum, minimum jeden miesiąc.
Minimum jeden miesiąc, żeby w miarę ukisł. A nawet i dłużej, to też zależy od grubości bulw. Bulwy są porowate, zbliżone wyglądem do e, imbiru. Tak to sobie określam, mniej więcej podobne do imbiru. E, możemy je jeść ze skórką i bez skórki. Oczywiście ze skórką ma bardzo specyficzny smak, do tego się trzeba przyzwyczaić. Surowy topinambur oczywiście to jest też rzecz e, subiektywna. E, ma smak według mnie podobny do kalarepy z nutką orzecha. E, taki ma smak, możemy go zjadać, z tym, że trzeba pamiętać, to jest bardzo istotne, nie możemy tej inuliny przyjmować do organizmu w zbyt wielkich ilości. Jak wam ktoś mówi, że możecie tego jeść bez ograniczeń, to opowiada wam bzdury. Na pewno tak nie jest. Ja e, miałem taki przykład, że znajomy, trochę grubszy jak ja, e, chciał sobie zmniejszyć ten <laughs> swój brzuszek, no i kupił topinamburu, zjadł go kilogram w ciągu jednego dnia. Powiem wam, że żona wyrzuciła go z domu. Tak kadził, <laughs> że to było nieprawdopodobne. I mówi, ja już tego więcej nie będę jadł. Bo nie wolno jego przynajmniej na początek zjadać za wiele. Będą gazy, będą problemy nawet bólowe. Topinambur oprócz tej inuliny, która jest w tym momencie, dlatego o nim mówimy, najważniejsza, to ma również dużo różnych innych składników odżywczych. Ma masę minerałów, między innymi ogromną ilość żelaza i potasu. A więc jest to warzywo bardzo zdrowe, ale ja proponuję, żeby nie jeść go więcej, przynajmniej na początek, jak około dziesięć deko na dzień. To jest maksymalnie. Oczywiście topinambur jak jest przetworzony, czyli tak jak mówiłem wcześniej, kiszony lub dodajemy go do zupy. Teraz dodając do zupy musimy uważać na jedną rzecz. On bardzo szybko się rozgotowuje. Wobec powyższego, jeśli chcemy poczuć ten topinambur, to musimy go dać w ostatnim momencie gotowania. Wtedy go poczujecie. Wcześniej rozgotuje się poza smakiem, nie będzie topinamburu widocznego w tej zupie. Doskonałe są frytki, czyli smażony topinambur. Naprawdę rewelacyjne. Proponuję Wam, bo ja nie mam dzisiaj topinamburu kłączy, ale Jarek wiem, że ma, bo miał przywieźć. Spróbujcie sobie, możecie je obierać lub nie obierać, to jest kwestia jak kto woli. I na tłuszczu Usmażyć sobie fryteczki topinamburu, są rewelacyjne. My również pieczemy topinambur, dodajemy dużą ilość czosnku, ponieważ nie wiem, jak to jest, ale topinambur uwielbia czosnek i wtedy podnosimy jego walory smakowe naprawdę bardzo wysoko. Topinambur, taka szybka na przykład suróweczka z topinamburu. Dzisiaj bierzecie, jutro ktoś przyjedzie w odwiedziny, a my trzemy topinambur na tarku, na grube wiórka. Dodajemy do niego oczywiście przyprawy takie jak lubimy, e, e, sól i tam inne. Wciskamy dużo czosnku, do tego dodajemy kefir lub majonez i macie gotową sałatkę. Sałatkę, którą nie uświadczy nikt nigdzie, bo w restauracjach nawet tego nie podają. Jest to bardzo szybkie jedzenie, bardzo zdrowe, no i, i takie nowe, możecie błysnąć w tym momencie, e, e, robiąc właśnie e, tego typu mm, e, pożywionko. E, co miałem jeszcze o topinamburze Wam dodać, żeby nie... A, już wiem. E, topinambur możemy sadzić o każdej porze niemalże, poza majem do powiedzmy października, bo on wtedy rośnie i nie ma możliwości na to, żeby odrósł, chociaż jak znam topinambur, to pewnie i w lipcu by wyrósł. E, mówią, że jest to roślina inwazyjna. No jeżeli patrząc na to, że bardzo szybko się rozprzestrzenia na szerokość i na długość, to rzeczywiście tak jest. No ale jeśli nam zależy na e, e, dobrym jedzeniu, wykorzystaniu tej inuliny, no to sobie określamy jakiś e, pasek. Zawsze, jeżeli topinambur wyrośnie gdzieś z boku, możemy go usunąć w czasie lata, czy dać na przykład zwierzętom. Króliki uwielbiają właśnie to, część naziemną. Przewspaniale jedzą, e, no mają dużo węglowodanów w tym momencie, więc i rosną bardzo fajnie. E, topinambur e, najlepiej jest sadzić, ja polecam, na wczesną wiosną, czyli marzec, kwiecień. E, wtedy on najszybciej e, rośnie, bardzo szybko e, wchodzi w system e, też owocowania. E, no i jak już mówiłem, czekamy, aż przekwitnie dopiero wtedy. My topinambur zbieramy nie wcześniej jak w połowie listopada. I wtedy od listopada do mniej więcej marca, końca marca, jego ilość inuliny jest najwyższa.
W marcu zaczyna tą inulinę przestawiać na wyprodukowanie nowej rośliny. A więc tracimy w bulwach e, tą, tą inulinę na rzecz nowych roślin, no ale też nam o to chodzi, <laughs> żeby i w następnym roku e, tego topinamburu było jak najwięcej. E, topinambur możemy suszyć. E, ciężko się suszy, bo wbrew pozorom ma ogromną ilość wody. E, natomiast znam już osoby, które robią kawę z topinamburu i podobna jest rewelacyjna. Można go kandyzować, czyli tam w cukrze. E, e, nie znam się na tym, ale wiem, że w cukrze, czy to się gotuje, czy w jakiś tam sposób gotuje? Kandyzuje, o. Ale możemy kandyzować, także jak widzicie, nawet e, widziałem próby e, oblewania kostek, małych kostek topinamburu wysuszonych e, czekoladą. Więc e, ile pomysłów, e, tyle możliwości do tego, żeby ten, tą wspaniałą roślinę e, wykorzystać na swoich stołach. E, opowiem Wam tak na koniec taką historię, która przydarzyła mi się dzisiaj w nocy. A więc no, wiedziałem, że jadę po to, żeby się tu spotkać ze wszystkimi z okazji święta topinamburu. Nie mogłem usnąć, bo mam kontuzję prawej nogi i bardzo mnie boli, ale mam na to sposób, bo zioła, jak one się nazywają, nie szwedzkie, tych, w każdym razie amul, pomagają mi bardzo. Gdzieś koło dwunastej posmarowałem i usnąłem. Całą noc śnił mi się topinambur. Jarek jest i nie wiem dlaczego, Jarek, mówiłeś mi, że topinambur przed wykopaniem trzeba go podważyć, żeby odgazował się. Nie, nie rozumiem tego. Właśnie miałem ci zadać <laughs> pytanie, bo przekonywałem go, że przecież jak wykopiesz i chwilę poleży, to się też odgazuje. A on twierdził, że nie, że to trzeba inaczej <laughs> zrobić. Także e, ta, to jest taka, taka właśnie dygresja odnośnie topinamburu. Tak się przejąłem tą <laughs> dzisiejszą imprezą, że po prostu śnił mi się w nocy. Ale śnił się dobrze. Jesteśmy razem wszyscy. Cieszę się, że przybyliście tak tutaj ogromnej ilości. A teraz poproszę e, Stanisława Kolbusza, gdzieś tu mi się kręcił, ponieważ będzie on następnym prelegentem. Jest, idzie. Idzie, ruszył Stasiu.
Założyciel i szef Tronnych to jest <laughs> właśnie uzdolniony bardzo człowiek. Uwielbiam go, znamy się masę lat już, ale jest tak wesoły, tak świetny. No a przede wszystkim ten zespół to był rewelacja.
Jest, jest nadal, jest nadal.
Jest, no ale już nie twój.
Na szczęście już nie, jest.
Dziękuję bardzo. Co to z tym gazem było?
Nie wiem, nie wiem, coś ty wymyślił, musimy ten sen chyba przedyskutować.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.